Dzień dobry i cieszę się, że jesteście. Dzisiejszy odcinek jest specjalny. Minął rok, od kiedy zacząłem prowadzić ten kanał. Nie zyskałem jeszcze dużej sławy, ale mam stałe grono widzów oglądających moje filmiki tydzień w tydzień. Dlatego będę kontynuował prowadzenie kanału. Przynajmniej przez kolejny rok, ale pewnie dłużej. Sprawia mi to sporo radości, mimo tego, że bywa też strasznie stresujące. Nie obejdzie się jednak bez pewnych zmian. Najważniejszą z nich jest kolejna już zmiana godziny emisji odcinków. Mając dość zajęte weekendy, często zdarza się, że muszę nagrywać na ostatnią chwilę, nie mogąc poświęcić odcinkowi tyle uwagi, na ile zasługuje. Dlatego postanowiłem przenieść premierę na poniedziałkowe poranki, konkretniej zaś na godzinę szóstą rano. Wiem, że pozbawiam się tym samym miejsca w weekendowym prime time, ale wolę, żeby końcowy produkt był lepszy. Poza tym i tak wszyscy zdążą w takim wypadku słuchać go w drodze do pracy lub na uczelnię. Dość często zdarza się, że jakieś ważne informacje pojawiają się w niedzielę, więc warto mieć je na uwadze. Resztę zmian zapewne zobaczycie na bieżąco, jeżeli uda mi się je wprowadzić. Nie przedłużając dłużej, zapraszam do wysłuchania. Harda Horda, grupa zrzeszająca kobiety piszące fantastykę, zapowiedziała na swoim facebookowym profilu cykl spotkań autorskich ze zrzeszonymi w hordzie autorkami. Spotkania mają odbywać się co tydzień, zaczynając od szóstego stycznia. Pierwszą autorką, którą będzie można obejrzeć, jest Anna Nieznaj. Transmisja odbędzie się na Facebooku o godzinie siedemnastej. Warto się zainteresować tematem. Polskich autorek w fantastyce nadal jest dość niewiele, choć dzięki działaniom Hordy stają się coraz bardziej widoczne. I dobrze. Więcej perspektyw to coś, co fantastykę zawsze ubogaca. Magdalena Kubasiewicz zamieściła na swoim kanale YouTube ciekawy filmik o tym, jak wygląda wydawanie książek od kuchni. Warto się nim zainteresować. Pojawiające się w nim wskazówki dotyczące zapisów w umowach są bardzo cenne. Film trwa lekko ponad kwadrans, więc głupotą byłoby nie skorzystać. W internecie, na YouTubie, na kanale Imponderabilia pojawił się wywiad z Tomaszem Bagińskim. Jest to rzecz o tyle istotna, że jest on producentem wykonawczym Netflixowego Wiedźmina. Cały wywiad jest dość ciekawy, ale prawdziwa burza rozgorzała po fragmencie, w którym mówi on, że publiczność jest coraz młodsza i, cytując, im młodsi widzowie, tym logika jest mniej istotna. Oraz pytany o to, co jest istotne, odpowiada: czyste emocje, goły miks emocjonalny. Bo to są już ludzie wychowani na TikToku, na YouTubie, którzy sobie skaczą z jednego filmiku na drugi.
Normalnie zostawiłbym ten wywiad bez komentarza i nie zwracał na niego większej uwagi. Ale rola Bagińskiego w produkcji serialu jest zbyt duża, żeby ją zignorować. Oczywiście, jeżeli to, co mówi, to jego własne opinie, a nie przekonanie, które wyniósł z planu. Muszę też przyznać, że pusty śmiech mnie ogarnia na myśl, że serial, który kierowany jest do widza dorosłego, bierze pod uwagę dzieci. Bo przypomnijmy, że TikTok ma zaledwie pięć lat. Więc mówienie o widowni wychowanej na nim jest albo głupotą, albo ignorancją. Link do wywiadu oraz artykułu na Spider's Web znajdziecie w opisie. Okruchy. Wydawnictwo S Q N podsumowało swój rok z fantastyką. Infografikę możecie oglądać w tle. Jak sami informują, fantastyka stanowi ponad dwadzieścia procent książek, które wydali w zeszłym roku, co, przynajmniej dla mnie, oznacza, że jest w tym pieniądz i jest sens inwestować. Bardzo cieszy mnie ta wiadomość. Zapowiedzi i fragmenty. Jako że jest to początek roku, pojawiło się również mnóstwo zapowiedzi. Nie zdziwcie się więc, że ten segment będzie tym razem znacznie dłuższy niż zwykle. Najwięcej informacji dotyczy planów Fabryki Słów oraz Maga. Zacznijmy od tej pierwszej, żeby mieć ją z głowy na cały rok. Oprócz wydawania nowych tytułów, planują oni też powrót do kilku serii, które wydali już wcześniej. W czerwcu wrócą do serii Alfa i Omega Patricji Briggs. W kwietniu do cyklu Materia Sekunda autorstwa Adama Przechrzty oraz do trylogii Licaniusa autorstwa Jamesa Islingtona. Wiosną dokończą serię Kroniki Mroku autorstwa Kel Kate oraz rozpoczną wydawanie serii Hidden Legacy, Ukryte Dziedzictwo, autorstwa Ilony Andrews. Ukaże się również książka Tygiel Dusz autorstwa Michela Hogana. Pierwszy tom trylogii Sorcery Ascendant Sequence. Nie ukrywam, że znam każde z tych słów z osobna, ale nie wiem, jak je przetłumaczyć w sensowną całość. Na razie wystarczyć musi sekwencja ascendencji magii. Nie wiem, czy ma sens, ale fabryka nie pokusiła się o zapewnienie kontekstu. Pojawią się również książki autorstwa Taszy Suri. Co ciekawe, na grafice promocyjnej znajdują się trzy książki z dwóch różnych serii. Ciekawe, co z tego wyjdzie. Latem ukaże się powieść fantasy J T Greathouse'a pod tytułem The Hand of the Sun King, czyli, jeżeli się nie mylę, Ręka Króla Słońca. Jest to pierwszy tom cyklu Pact and Pattern, Pakt i Wzór. Nawiasem mówiąc, troszkę irytuje mnie, że fabryka nie podaje oficjalnych tłumaczeń. W drugiej połowie roku Fabryka Słów ma zamiar wydać książkę Ona, która stała się słońcem, autorstwa Shelley Parker Chan. Książka stanowi pierwszy i jak dotąd jedyny tom serii The Radiant Emperor, czyli po polsku Świetlisty Cesarz lub, co bardziej prawdopodobne, Świetlista Cesarzowa. W bliżej nieokreślonym terminie planują również wydać dylogię Petera A. Flannery'ego o przygodach Decimusa Fate'a. Pojawi się również powieść Andrzeja Pilipiuka Przetaina.
Ma to być fantasy. Kto wie, może nawet będzie. Ja w każdym wypadku odpuszczę. Bawi mnie jednakowoż niezmiernie, że nazywa się go na grafice mistrzem. Cholera, on nie tylko nie jest mistrzem polskiej fantastyki, on nie jest nawet najlepszym autorem w Fabryce Słów. I to tylko biorąc pod uwagę rodzimych mistrzów fabryki. <laughs> To jednak nie koniec informacji dotyczących Fabryki Słów. W ich planach wydawniczych dzieją się jeszcze co najmniej dwie ciekawe rzeczy. Pierwszą z nich jest debiut Eweliny Stefańskiej pod tytułem Więcej niż zło. Pomijając zajawkę, która może przykuwać uwagę, ciekawi mnie kilka rzeczy. Czy autorka podziela poglądy większości polskojęzycznych autorów Fabryki? Czy ta książka to jednotomówka, czy część cyklu? To szczególnie ciekawe pytanie, bo Fabryka wydaje głównie tasiemce i jednotomówka mogłaby sygnalizować jakąś zmianę. Na Facebooku nie dzielą się jednak taką informacją. I myślę, że to właśnie po to, żeby nie zniechęcać ludzi do zakupu pierwszego tomu. Zwłaszcza, że nie wiadomo, czy seria kiedykolwiek zostanie zakończona. No i perełka na koniec. Jak to się dzieje, że nazwisko autorki jest napisane z błędem na oficjalnej grafice promocyjnej? To już kpina. W każdym wypadku premiera w marcu. Drugą ciekawą informacją jest ta dotycząca książek Feliksa W. Kresa. Okazuje się bowiem, że cykl ukaże się w większej ilości tomów niż pierwotnie było to planowane. W wyniku braku planu pracy autor stworzył całą jedną dodatkową książkę. W związku z tym cykl o Szererze dostanie Żeglarzy i Jeźdźców oraz Szerń i Szerer, zgodnie z pierwotnym planem, ale dodatkowo pojawi się też Najstarsza z potęg. Naiwni, którzy uwierzyli w plany fabryki i zdecydowali się wydawać pieniądze, mają teraz powody do niepokoju. Zwłaszcza, że sam autor nie jest pewien, czy na takiej ilości tomów się skończy. Na swoim blogu stwierdził, że ostatnia część tylko prawdopodobnie zmieści się w dwóch tomach. Znając natomiast brzydkie praktyki Fabryki Słów, która zarówno pompuje okrutnie objętość książek, jak i rozbija je na tomy nawet kiedy nie musi, to szczerze nie wierzę, że tych tomów nie pojawi się więcej. Na tym etapie nawet mi nie żal ludzi, którzy wciąż dają się nabrać fabryce. I to nawet mimo tego, że sam byłem jednym z nich. Jeszcze przed rokiem dwa tysiące szóstym, kiedy myślałem, że Piekara dokończy cykl o Inkwizytorze. Pojawiły się plany wydawnictwa M A G. Jak łatwo się domyślacie, strasznie cieszy mnie możliwość rzucania w nich pieniędzy. Niemal wszystko jest godne uwagi. Z zapowiedzi wyrzucam tylko horrory, ponieważ w mojej purytańskiej nieco wizji świata są one osobnym gatunkiem i nie ma na nie miejsca między fantastyką a science-fiction. Zanim przejdziemy dalej, pragnę zauważyć, że plany, które zaraz przeczytam, dotyczą tylko okresu od stycznia do lipca.
Bardziej dalekosiężne plany nie zostały jeszcze podane do publicznej wiadomości. W serii Artefakty ukażą się John Brunner, Zygzakowata orbita, M. John Harrison, Urządzenie centauryjskie, John M. Ford, Oczekiwanie na smoka, Michael Swanwick, Stacje przypływu, Próżniowe kwiaty, Opowiadania najlepsze, Jenny Wolf, Urth Nowego Słońca, Ray Bradbury, Październikowa Kraina, The Halloween Tree. W serii Uczta Wyobraźni ukażą się Simon Jimenez, Ptaki, które zniknęły, Peter S. Beagle, W Kalabrii, Sofia Samatar, Skrzydlate opowieści, Ada Palmer, Być może gwiazdy. Ponadto James S A. Corey, Upadek Lewiatana oraz Memories Legion, Christopher Buehlman, Czarny Język, Cassandra Clare, Łańcuch z żelaza oraz seria Mrocznej Intrygi, Królowa Mroku i Powietrza, Pani Noc oraz Władca Cieni. Steven Erikson. Reszta cyklu Malazańskiej Księgi Poległych, czyli Wicher Śmierci, Myto Ogarów, Pył Snów, Okaleczony Bóg oraz pierwszy tom trylogii o Karsie Orlongu, Bóg nie jest chętny, Tuj T. Sutherland, Koniec zimy oraz Ucieczka groźby. Joe Abercrombie, Szczypta nienawiści, Kłopotliwy pokój oraz Mądrość tłumów. Alastair Reynolds, Przestrzeń objawienia. Thomas Pynchon, V. Rebecca Roanhorse, Czarne Słońce. Anthony Ryan, Zew Wilka. J S Dewes, The Last Watch. Victoria Aveyard, Czerwona Królowa. Michael J. Sullivan, Epoka Mitu oraz Epoka Miecza. Brandon Sanderson, Z mgły zrodzony, Bohater wieków i Studnia Wstąpienia. Alastair Reynolds, Arka Odkupienia. Część z wymienionych książek to oczywiście ponowne wydania. Jednak warto się nimi zainteresować. Nie ukrywam, że Abercrombie cieszy mnie szczególnie. Chcę go w końcu skompletować. Sanderson też, oczywiście, jest ciekawą informacją dla wszystkich fanów. A tych, jak się okazuje, jest naprawdę sporo. Dostępna jest darmowa opowieść ze świata złego człowieka autorstwa Brunona Grigoriego. Nosi ona tytuł Krótkie cięcie. Zgodnie z opisem wydawnictwa X. Poznacie w niej epizod z życia matki Anny, bohaterki znanej ze świata zamieszkanych wysp wśród morza mgieł, a także odkryjecie pewne jej tajemnice. Jednocześnie przekonacie się, że niebezpieczeństwo może czekać na każdego, nawet w czasie najbardziej spokojnych dni w roku.
Samo opowiadanie liczy sobie nieco ponad piętnaście stron A cztery, tak więc jest to przyjemny bonus dla fanów Złego Człowieka. Natomiast fakt, że dostępne formaty to E P U B, Mobi i P D F, bardzo ładnie świadczy o wydawnictwie X. I to już wszystko, co mam dla Was w tym tygodniu. Dziękuję Wam za rok obecności na kanale. To może truizm i ograne do granic możliwości, ale bez Was nie byłoby fantastycznych wiadomości. Pozdrawiam i do usłyszenia w poniedziałek. Paskud.